Witam Was, moi kochani widzowie, i to jest już drugi odcinek z Minecraft Block Survival. W dzisiejszym odcinku porobimy sobie trochę więcej zadań. Troszkę wykopałem tego kobla i nie wiem, co właśnie teraz zrobić, jakie zadanie. Więc zobaczę coś tu. Zrobimy dzisiaj domek prowizoryczny. A i pamiętam, miałem w tamtym odcinku napełnić to wodą, drugie wiaderko, więc teraz napełnimy. Sorka, że muszę używać game moda, ale muszę napełnić to wiaderko, bo zapomniałem. No i bez cheatingu wykopiemy sobie jeszcze troszkę kobelka i zrobimy prowizoryczny domek. Dobra, tyle starczy. Jeśli tak. A zapomniałem. Dobra. Jeśli widzieliście, to przepraszam za tę linię, ale nie usunąłem. Może tu? Nie. Tu. Tu zbudujemy nasz domek i potrzebuję właśnie... Kamiennym się wykopie blok żelazny, czy nie? Będzie troszkę trudno zrobić nam mob grinder. Ciekawe, czy się da. Da się. Tylko troszkę dirta, jak to się mówi. Dobra, przyda się troszkę drewienka na podłogę. Jakby tu zrobić? Tutaj mostek później trzeba taki zrobić, wiecie, z drewna, jak już będziemy mieli dużo. Więc tak. Schodki kamienne. Gdzie to jest? Fuck! Nie!
Już pozbyłem się żelaza tak szybko. A ja. Jeszcze całe drewno poszło. Jak ludzie lubią moje faile. Jeszcze drzewo nie chce rosnąć. Ale jestem wnerwiony. A jak widzieliście, że mam nowe intro, które zrobił dla mnie MasterTroll, a raczej zrobiła dla mnie. I zapraszam na jej kanał, link w opisie. Tak myślę, że to ona. Nie poznaję jej w ogóle. Dobra. Skąd ja mam torch? Aha. Dobra. Nie drewienko, tylko ten. Mamy trochę drewienka. Znowu. A ja zrobię krótkie cięcie i wykopę troszkę kobla. Więc widzimy się za chwilę. Okej, mam nadzieję, że tyle nam kobla starczy. A jeszcze jedna sadzonka. I następna. Jestem bogaty. To nie urośnie tutaj trzeba. Dobra. Troszkę kobla jest. Nie zrobię z tego domu. Mączki trochę dam. A i zauważyłem, że miałem dźwięki na fulla. I trochę głośny mikro. Troszkę przybliżyłem do siebie mój mikrofon, ale klatkuję. Ło. Dobra, taka podstawa może być. Idę po dyrta. Z dyrta będzie domek. Lepianka tak zwana. Myślałem, że już spadłem. Że... Nie. Dobra. Tak zwana lepianka ukończona. Schowamy sobie tutaj skrzyneczkę naszą.
Wszystko do EQ. Tylko żebym nie spadł, bo bym był zawiedziony strasznie. Ale YouTube lubi takie faile. Nie wiem, z czego ja bym żył. Dobra, udało się jakoś. <laughs> Wszystko? A, jeszcze crafting box. To jest tak. Zrobienie domku możemy już sobie odhaczyć. Zobaczę, co nam zostało z zadań tych banalnych. O, już nic nie zostało. Dobra, więc zadania banalne zaliczone. Teraz mamy zadania łatwe. Dotrzyj do biomu pustynnego po kaktus. Zrób hodowlę kaktusa. Będzie troszkę trudno. Ale ja poza odcinkiem pokopię trochę. A, i jedno jest łatwe. Zbuduj studnię. Od razu sobie zbudujemy studzienkę. Studzienka. Woda. Troszkę kobelka. Nie starczyło. O Boże, co ja robię? Z wiaderkami nad przepaścią chodzę. Potrzebujemy troszkę tego kobla. I możemy od razu... Dobra. Mam nadzieję, że tyle starczy. Jakby ktoś miał jakiegoś dużo wolnego czasu, to by i chciałby zagrać ze mną, to pisać w komentarzach. Studzienka. Możemy już sobie odhaczyć. A, i jeszcze jedno można zrobić. Nie, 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 nie. Fuck. Kurde. Jak mówiłem, YouTube lubi moje faile.
Zapomniałem, że sanda stamtąd wziąłem. Dobra. Znowu kobel w garść. Lol. Nie! Skąd to? Fuck, fuck, jaki ja głupi jestem. Dobra, generator kobla dla dwóch osób można też odhaczyć. O, farmę drzewek też możemy odhaczyć. Zbuduj studnię też odhaczamy, dobra. I to w dzisiejszym odcinku będzie tyle. Więc do zobaczenia. Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Cześć.